Hejka, siemaneczko, z tej strony Monika i zapraszam Was na book haul. Dzisiaj mam 16 książek do pokazania. Dobrze, i nie przedłużając, zaczynamy. Mam 16 książek i nie wiem, jakim cudem mi się to w tak krótkim czasie nazbierało. Serio, nie wiem, nie pytajcie mnie, bo trochę mi tu tablet miga, bo i Messenger szaleje, więc muszę zamknąć tablet, żeby się nie rozpraszać i coś powiedzieć, bo naprawdę to jest dużo. Ale żeby nie było, 4 książki nie są moje. Chociaż takie malutkie wytłumaczenie, żeby nie było, że jestem jakimś książkoholikiem zakupoholicznym. Chociaż w sumie i tak wszyscy o tym wiedzą. No dobrze, więc pierwszą książką, jaką mam, jest to Cyberpunk. Z tego co kojarzę, premiera jest 12 sierpnia. Wróć. Była, bo nagrywam to przed. Z wyprzedzeniem. Akurat ją kończę, zostało mi niecałe 100 stron do końca i jest naprawdę świetna. W sumie dokładnie nie wiem, jak to powiedzieć, o czym ona opowiada, bo <laughs> dość ciekawa jest tu fabuła i naprawdę fajne jest to rozwiązanie, bo to jest w sumie takie troszeczkę science fiction o kobiecie, która szuka swojej siostry bliźniaczki i przez to, że ją strzelili w głowę, to ma implant, który jest takim, można powiedzieć, robotem z drugą jakby duszą, który może z nią rozmawiać, pomagać jej i na przykład jeśli walczy, to przewidywać uderzenie. Takie trochę, no czuć, że science fiction trochę, ale naprawdę świetnie się czyta. Jest to książka polskiego autora Andrzeja Ziemiańskiego i serio bardzo polecam, bo naprawdę nie dość, że to się szybko czyta, chociaż jest troszeczkę akcja pogmatwana, ale to da się ogarnąć, więc tu będę sobie z tyłu kładła te książki i przechodzę dalej. Ostatnim razem w Auchan, jak byłam, to były kosze z książkami i żeby moja mama zawału nie dostała, to wzięłam tylko dwie książki. <laughs> Dwie książki Agaty Christie. Tragedia w trzech aktach i Mężczyzna w brązowym garniturze. Nie pytajcie się mnie, o czym one są, bo jeszcze ich nie czytałam. Przeczytałam tylko z tyłu opis i stwierdziłam, że to będzie fajne. Jest to tom 15 i 41 właśnie z wydawnictwa tego kolekcjonerskiego. Wiem, że kiedyś te książki były w księgarni Tak Czytam, ale zawsze jak tam idę, to już jej w ogóle nie ma. No i są w Auchan w koszach. Było około 6 tomów. Ogólnie mam jeszcze to i nie było już nikogo z jakiegoś innego wydawnictwa w miękkiej oprawie.
Ale jakoś zbytnio nie patrzę na to, jak książka wygląda. Znaczy, no fajnie, że ładnie wygląda, ale tak bez przesady. Nie będę tam tego sprzedawała po to, żeby zdobyć w tej oprawie twardej. Więc no już niech tak zostanie. Przeczytam w ogóle, zobaczę, czy mi się podobają książki Agaty Christie, bo jeszcze żadnej nie czytałam, żeby było lepsze. I chyba z tego wydania twardego też mam pożyczony o ten Orient Express. Zapomniałam, jaki to był tam pełny tytuł. Morderstwo w Orient Expressie, o. Dobrze, lecimy dalej. Gołąb and Wąż. <laughs> Gołąb i wąż. Polskie wydanie. Mam z tą książką coś takiego, takie, że chciałabym przeczytać, wiedzieć, czy mi się to spodoba, ale z drugiej strony jakoś mam tak, że jak jest za duży hype na jakąś książkę, to po prostu jakoś nie mogę przemóc się jej czytać i musi to trochę te wszystkie <clears throat> opinie, uczucia muszą tak ochłonąć, dopiero może ją przeczytam. Chociaż wydaje mi się dość ciekawa, bo to chyba ma być trylogia z tego, co kojarzę, jednak też nie wiem. Następnie mam Kolej podziemną Colsona Whiteheada. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Też z tyłu nie czytałam, jednak jak przeczytałam tutaj, <clears throat> że z tyłu piszą o Orwellu i roku 1984, to stwierdziłam, że tam, gdzie Orwell, tam i ja, więc musiałam. Musiałam ją kupić, chcę ją bardzo przeczytać w najbliższym czasie, chociaż nie wiem, kiedy ten najbliższy czas nastąpi, ale chcę ją przeczytać. <clears throat> I no nie wiem, o co w tym chodzi, ale pewnie coś. Dobra. Następnie mam Mroki Jarosława Borszewicza, polecane przez Basię z Instagrama Basia Prime. I też nie wiem, o czym są, to są jakieś takie króciutkie historyjki. Z tego, co tu widzę, takie wręcz nawet dialogi. Dokładnie nie wiem, o czym to jest, ale jak Basia zachwala, to powinno być bardzo dobre. <clears throat> Następnie mogę Wam w sumie pokazać dwie mangi. Pierwsza z nich to jest trzeci tom Cardcaptor Sakura i uwielbiam to jako anime, bo anime oglądałam. I w sumie manga opowiada o dziewczynce, która uwolniła tajemnicze moce, tajemnicze karty i musi te karty zebrać, aby nie doszło do końca świata. Te potworki z tych kart nie szalały same sobie, tylko no, żeby były tam, gdzie ich miejsce jest.
Jest to przecudowne anime i manga. Mangę przeczytałam chyba pierwszy tom i mi się też strasznie podobał i anime jest na Netflixie. Oprócz ostatniego sezonu, takiego najnowszego z 2016 roku, jest tylko starsze z 2000 roku, nie pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, ale no kreska jest przecudowna. I tutaj mam nadzieję, że mój chłopak się nie dobierze do tego nagrania <laughs> wcześniej niż powinien, bo to są dwie książki dla niego. Dla niego na rocznicę. Najpierw zacznę od mangi. Jest to JoJo Adventure Bizarre. Pierwszy tom i jest to manga po angielsku. Jednak myślę, że on tyle, co to oglądał dużo i jest wielkim fanem tego, to mam nadzieję, że mu się to spodoba. No i pierwszy tom jest po prostu przepięknie wydany. Jeszcze jest to twarda oprawa. W ogóle ostatnio zauważyłam, że w Polsce wyszły chyba 3 pierwsze tomy. Trochę żałuję, że wcześniej nie widziałam tego, chociaż nawet nie wiem, czy to są twarde oprawy, te polskie wydania, jednak to mi się tak podoba. Jest świetne. I drugą książką dla niego jest Ja cię kocham, a ty miał Katarzyny Bereniki Miszczuk. To w sumie taki troszeczkę żarcik, bo on uwielbia koty, a tu bohaterem głównym jest kot i jest to komedia kryminalna. I mam nadzieję, że mu się spodoba, bo on uwielbia koty, a tu jest bohaterem kot i właśnie o to chodzi. Jest ogólnie bardzo ładna jest ta okładka, taka pomarańczowa i ten kot na środku. Ja ją chyba przesłucham w Empik Go, bo widziałam, że jest w abonamencie tym premium, Empik Premium, więc z chęcią przesłucham. Następnie też nie jest moja książka, ale mam kupione Na ostrym ogniu Elizabeth Acevedo. Ta książka jest na konkurs. Znaczy do tej pory to już pewnie ten konkurs będzie rozwiązany do publikacji tego filmu, więc gratuluję zwycięzcy. A w dniu, kiedy to nagrywam, chyba wrzucę zdjęcie na Instagram do konkursu, bo mija 5 lat mojego Instagrama i w podzięce za to mam tam są dwie książki do wygrania. A jaka jest druga, to sami zobaczycie. Albo już widzieliście.
Też dużo nie umiem powiedzieć na ten temat. Wiem, że to jest książka, gdzie akcja dzieje się chyba w Hiszpanii. A hiszpański i ja, my się dobrze lubimy. I wiem, że bohaterką jest Emoni, która ma córkę. No i tam różne perypetie się dzieją. I następnie mam dwie książki, również nie są moje. I są to dwie książki Kosiarzy Neila Shustermana. One są dla dwóch koleżanek i mam nadzieję, że się cieszą, że już pewnie je dostały albo że na dniach je dostaną. Też tyle wiem o tej książce, że istnieje świat bez chorób, bez wojen, bez żadnego cierpienia i istnieją takie byty jak kosiarze i ci kosiarze koszą przypadkowych ludzi, żeby nie doszło do przeludnienia na świecie. Ogólnie książka zapowiada się świetnie. Jestem jej mega ciekawa, jednak ja zaraz Wam pokażę swoją wersję i myślę, że na tyle ogarniam, że raczej ją powinnam zrozumieć. Czyli wersję po angielsku. Jest to ten paperback. Niestety hardbacki są strasznie <laughs> drogie, więc muszę się nacieszyć paperbackiem, co nie zmienia faktu, że on również bardzo ładnie wygląda. I co mnie zdziwiło? Grubość, to jest angielskie oryginalne wydanie, to jest polskie. Taka no troszeczkę różnica jest, chociaż pewnie to zależy od papieru, w ogóle od słownictwa i od wszystkiego, więc raczej się nie przejmuję. Ale no bardzo ładnie wygląda i język z tego, co też tak jak kartkowałam, to wiedziałam, jest dość prosty, więc przypuszczam, że też w najbliższym czasie będę chciała przeczytać Scythe Kosiarzy. Następnie mam Ostatnią godzinę Anny Bartłomiejczyk i Marty Gajewskiej, czyli znanych na Booktubie jako bestsellerki. Z tego co wiem, to to jest taki fantasy, urban fantasy z końcem świata. Jestem też bardzo ciekawa, bo chciałabym wyrobić swoją opinię na ten temat. No i też chcę tego klocka już zacząć, bo jest to dość gruba książka, która ma ponad 650 stron.
I następnie mam Wojnę Makową. I chyba jak oglądaliście poprzedni book haul, to widzieliście, że halo, przecież ja mam Wojnę Makową w miękkiej oprawie, a tu kupuję w zintegrowanej. Tak, bo stwierdziłam, że jednak oprawa zintegrowana mi się troszeczkę bardziej podoba. A ta miękka oprawa pójdzie na Was, na konkurs, o którym już mówiłam a propos Na ostrym ogniu, który już pewnie się skończył. No, mniejsza. To miało lecieć do Was na Instagramie. A ta okładka jest taka, mam wrażenie, troszeczkę bardziej dojrzalsza. Tamta mi się kojarzy, że to będzie takie fantastyka dla młodzieży. Tutaj bardziej to wygląda jak taka normalna fantastyka dla starszych osób. No i jak to Fabryka Słów robi obrazki. No nie chcę tego szerzej otwierać. No, obrazki są jak zawsze świetne tutaj. No. Fabryka Słów robi świetne okładki, oprawy, obrazki w książkach, więc no to jest świetne i naprawdę chcę to już tak przeczytać, bo tak wszyscy chwalą to. No. Zachwyty będą, jak będę czytać. Już mi się kolumna dość spora robi, ale zostały już tylko dwie książki. I jest to Demian Hermana Hessego. I żeby nie było, wiem, że teraz jest wielki szał na tą książkę na YouTubie, Instagramie i wszędzie. Ja na Demiana poluję już od kilku lat, bo wcześniej ktoś Demiana też bardzo wypromował na Instagramie. Nie mogę sobie przypomnieć kto. Ja już wtedy bardzo chciałam to przeczytać, jednak był taki czas, że w Empiku w ogóle tego nie mogłam znaleźć. I teraz znowu jak się to zrobiło takie popularne, to znalazłam. I też jestem mega ciekawa Demiana. I w sumie to jest cienka książka, ale wiem, że dużo się tam dzieje. I ostatnia książka w book haulu jest to Balzac, Jaszczur. To chciałam przeczytać z w sumie nie takiego polecenia, ale wiem, że Justyna z Łap Chwilę to czytała i właśnie mówiła, że troszkę to takie trochę lanie wody jest, trochę takie historie. No, trzeba zrozumieć, że to też było wiele lat temu pisane.
Ale chyba tu nie znajdę, z którego roku jest ogólnie ta książka, ale no sprzed wielu lat ona jest, więc też trzeba zrozumieć kulturę tamtych czasów, żeby zrozumieć też książkę, bo też nie trzeba patrzeć przez pryzmat tego, co teraz się dzieje i jak teraz wszystko wygląda. I wiem, że ona jest taka trochę filozoficzna, więc będzie się przyjemnie raczej to czytało. No i to by było na tyle. Tu mam taką kolumnę pełną książek i możecie mi napisać, co ostatnio kupiliście, albo co polecacie przeczytać najpierw z tej wielkiej kolumny książek i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!